A teraz obejrzyjmy razem podręcznikowy przypadek świńskiej ospy. Uwaga, ten materiał podniesie ciśnienie. Ale jeśli go udostępnisz, nie zachorujesz na świńską ospę.
Dzień dobry, panie ministrze. Co pan powie o dziesiątkach tysięcy nadmiarowych zgonów, które miały miejsce podczas pandemii? Dziesiątki tysięcy nadmiarowych zgonów, panie ministrze. Pan minister zdrowia nie chciał z nami chwilę porozmawiać.
Ja mam pytanie odnośnie nagrody, którą pan otrzymał, Wizjoner Zdrowia.
Tarnowice.
E, Za pana kadencji mamy tutaj wzrost liczby e, zgonów nadmiarowych, nawet e, za czasów II wojny tyle nie było. Mamy eksperymenty na dzieciach. Jak pan się czuje otrzymując taką nagrodę? Czy pan uważa, że robi pan coś dobrego?
Pani, pani redaktor, myślę, że co do zgonów odsyłam na stronę internetową.
Czy mieszkaniec Tarnowskich Gór może zadać pytanie?
To przepraszam. Szanowni Państwo, zachowajmy jakieś standardy kultury. Jeżeli chodzi o kolejne pytanie, to szanowna pani redaktor, do tej pory myślałem, że nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi.
No i właśnie to była głupia odpowiedź.
Muszę zmienić zdanie. Jeżeli Państwo nie macie jako dziennikarze więcej pytań,
Dziękuję bardzo.
Ja mam, ja mam pytanie. Tutaj, halo, halo.
dziękuję bardzo serdecznie. Dziękujemy.
E, Przepra przepraszam.
Nie jest panu wstyd za to, co pan zrobił. Wychodzi pan teraz opowiada o reformie zdrowia, tutaj o reformie medycyny.
Gór ma pytanie do pana Niedzielskiego.
Panie ministrze, ja mam pytanie. Jedno pytanie mam tutaj, lokalne media, Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Panie ministrze. Bo też miałem takie pytanie do ministra Adama Niedzielskiego, jednak nie mogłem zadać. Co mam powiedzieć mojej koleżance, która w czasie pandemii nie mogła e, pożegnać swojego umia- umierającego ojca, e, ponieważ takie były wytyczne, obostrzenia. E, Nie mogła zobaczyć się z krewnym.
Co pan ma powiedzieć, to myślę, że pan powinien wiedzieć. Jeżeli pan nie wie, co pan ma powiedzieć, no to znaczy, że nie ma pan w sobie za grosz empatii.
E,
Zapraszam na mój profil Włodzimierz Pawelec na Patronite oraz do wsparcia moich projektów na stronie www.pomagam.pl łamane przez Pawelec.